Dzień dobry, podcast o filmach i aktorach, odcinek sześćdziesiąt. Tym razem będę mówił o filmie A Tale of Two Guns z dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Na sam początek zapraszam Cię do opisu pod tym filmem. Pojawiła się niedawno opcja wspierania mm, tak naprawdę nie tylko tego podcastu, projektu, e, ale i wszystkich projektów, którymi się zajmuję. Em, Tworzę bardzo dużo różnych materiałów, które znajdziesz na moim kanale, więc zapraszam do opcji wspierania tego, mm, co robię. E, więc film Tale of Two Guns e, obejrzałem ze względu na trzech aktorów z mojej listy ulubionych aktorów, e, którzy tu grają, mianowicie Jeff Fahey, Danny Trejo i Jake Busey. E, więc wszyscy ci trzej aktorzy pojawiają się tutaj w małych rolach. E, jest tutaj też kilku innych znanych aktorów, natomiast, em, jest to western i mm, jakoś nie miałem nadziei, że to będzie coś dobrego, e, kiedy po to sięgnąłem. <laughs> I się zdziwiłem. E, było tak, że jak zacząłem oglądać ten film, oglądałem, oglądałem, to sobie myślałem tak w, powiedzmy pierwszej połowie tego filmu, że to nie jest jakieś coś nie wiadomo co, po prostu no, już widziałem dużo różnych takich, powiedzmy, B-klasowo niezależnych westernów, tak to nazwijmy. No już mogłem się spodziewać, jak to mniej więcej będzie wyglądało i tak dalej, ale wyszło troszkę inaczej. Ten film jest troszkę inaczej nakręcony niż przeciętnie. Jakieś takie właśnie, nazwijmy to około, jak przed chwilą powiedziałem, B-klasowo niezależne westerny. Więc to jest troszeczkę inaczej nakręcone, co ostatecznie udało mi się zrozumieć. Udało mi się zrozumieć, o co chodziło twórcom w tym sposobie tworzenia tego filmu i dostrzegam tutaj takie mocne elementy westernowe, tak jak to widzieliśmy w Sergio Leone. <laughs> Ktoś mnie wyśmieje, chłopie, mój Boże, jakiś chłop na internecie porównuje Sergio Leone do filmu A Tale of Two Guns. Mój ty, Panie Boże kochany. Ktoś może tak pomyśleć o mnie, natomiast e, faktycznie dostrzegłem tam pewne jakieś takie e, mocniejsze elementy westernowe, o jakie chodzi w e, właśnie westernach. Czyli miałem takie wrażenie, że te postacie, które tutaj są, są bardziej podkreślone, są bardziej wyraziste i to jest, to jest klucz filmów Sergio Leone, że te postacie są bardziej podkreślone, bardziej wyraziste.
bardziej żywe, tak jakby to była prawdziwa postać. I tutaj ja coś takiego wyczułem, ale potrzebowałem czasu. Nie mogłem tego zrobić na samym początku, bo tu było potrzebne więcej czasu przebywania z tymi bohaterami, przebywania z tym filmem, przebywania z tą energią tego filmu, przebywania z tą atmosferą. Więcej czasu było potrzebne, żeby to zrozumieć, żeby to wnikło, <laughs> okay? Żebyś mógł przeniknąć do tego świata tak naprawdę głębiej. I tutaj mamy taką sytuację, że tak policjant, czy tam szeryf, zastępca szeryfa, zostawmy jak to się nazywa, jakie to są tytuły, gość stróż prawa, nazwijmy go, ściga przestępcę, którego akurat teraz widzisz na grafice tutaj, i po prostu ściga go, ściga go, ściga go i nawiązuje się pewna relacja. I ten motyw jest świetny. To jak jest to tam zrobione, jak między nimi nawiązuje się relacja, więź pewna, <laughs> nie chodzi o więź romantyczną, ale chodzi o ym, y, przyjacielską pewnego rodzaju więź. Taki motyw gdzieś tam w kinie się oczywiście pojawia, gdzie dobry bohater zaprzyjaźnia się z tym złym, negatywnym. Natomiast tutaj zostało to bardzo fajnie zrobione. Po prostu, nie będę kłamał, nie będę ukrywał. I jest taki pewien naturalizm czy realizm w tym filmie, co mnie zaskoczyło, nie spodziewałem się tego tu, a było. Jeśli chodzi o występy tych moich aktorów trzech, no to Jeff Fahey i Danny Trejo pojawiają się w jednej scenie, tak naprawdę. Jeżeli się nie mylę, to jest chyba tylko jedna scena, jak oni w dwójkę siedzą i coś tam gadają. No, scena jest całkowicie dolepiona, bezsensowna tak naprawdę. Jake Busey, ta jego postać, rola, może troszkę większy sens ma, ale jest bardzo mała, może nawet mniejsza trochę od tych, od tego występu Fahey'ego i Trejo. Więc Jake Busey pojawia się na samym początku filmu na chwilę. Takie, takie coś. No ale no, obsada jest ciekawa, tak ogólnie rzecz biorąc. Dużo ciekawych aktorów. Także to by było na tyle, jeśli chodzi o ten film A Tale of Two Guns. Film bardzo mi się podobał i go polecam. Zostałem zaskoczony tym filmem. Zapraszam Cię do oglądania mojego najnowszego filmu Zły Demiurg, który możesz obejrzeć na YouTubie. Po więcej informacji zapraszam Cię na I M D B Film we Facebook na temat, mm, informacji oczywiście na temat tego mojego filmu. Dzięki, dzięki bardzo za oglądanie. Zapraszam do wspierania kanału, link do wspierania w opisie. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.